Dzień dobry, Dagmara Prystacka.
I Paweł Marciniak, witamy i zapraszamy na Teleskop Gospodarczy, program, w którym dbamy o Państwa portfele.
Proszę na początek zobaczyć, co dziś przygotowaliśmy w programie. Nadchodzą złe czasy dla marzących o kredycie na mieszkanie. Co zmieni się w przyszłym roku? Kto będzie miał szansę w starciu z bankami?
Studia podyplomowe z zarządzania, czyli co nam daje dokształcenie.
I na koniec święta na zamówienie, czyli moda na catering wigilijny. Czy to znak naszych czasów?
W Teleskopie Gospodarczym inaczej niż przy obiedzie, na początek mamy dla Państwa deser, czyli cytat tygodnia. Spójrzmy. A ten cytat to słowa Lwa Tołstoja, że nauka to pokarm dla rozumu. Bardzo mądre słowa. Dzisiaj w programie mówić będziemy o tym, czego powinniśmy się nauczyć, jakiego pokarmu dla rozumu powinniśmy dostarczyć. Będziemy mówić o studiach podyplomowych, ale na początku nauka dla tych, którzy chcą wziąć kredyt w dwa tysiące dwunastym roku, bo zdaje się, że ten rok będzie kredytowo nie najlepszy. Dagmaro?
No na pewno zmienią się zasady, o tym za chwilę dokładnie porozmawiamy z naszym gościem. A teraz, proszę Państwa, to ostatni moment, by starać się o kredyt jeszcze na starych zasadach. Od nowego roku banki będą musiały stosować nowe prawo, tak zwaną rekomendację S. Regulacja wymaga przede wszystkim, by inaczej niż do tej pory, mniej korzystnie dla osób ubiegających się o kredyt, była liczona ich zdolność kredytowa. Teraz w Teleskopie Gospodarczym przykłady zmian na rynku kredytów po pierwszego stycznia, a zaraz potem nasz gość.
Rekomendacja S będzie wymagać wyższych dochodów jako zabezpieczeń dla udzielanych kredytów. Przykładowo zdolność na kredyt w obcej walucie, liczony według dzisiejszych standardów, od nowego roku może być niższa nawet o czterdzieści procent. Do tego banki będą obliczać zdolność kredytową, rozkładając raty na nie więcej niż dwadzieścia pięć, a nie trzydzieści lat, jak to ma miejsce dziś. Skrócony czas spłaty rat odbije się też na kredytach w złotówkach. Tu spadek kwoty kredytu nie będzie aż tak znaczny, ale dziś, dostając przykładowe czterysta tysięcy złotych, po pierwszego stycznia, mając tą samą zdolność kredytową, dostaniemy o dwadzieścia osiem tysięcy złotych mniej. Część analityków jest zdania, że w związku z nowymi przepisami szansę na kredyt straci co piąta osoba.
A naszym gościem w studiu jest pani Anna Bobowicz, doradca Open Finance. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy. Proszę nam na początek jeszcze powiedzieć tak własnymi słowami, co to znaczy to hasło rekomendacja S.
Rekomendacja S jest to dokument sporządzony przez Komisję Nadzoru Bankowego, a po dwa tysiące ósmym roku Komisję Nadzoru Finansowego, który ogólnie ustala Takie prawa, w których muszą się stosować banki przy udzielaniu kredytów hipotecznych.
Jak te prawa zmieniają się od dwa tysiące dwunastego roku?
Zgodnie z nowelizacją rekomendacji S od dwa tysiące dwunastego roku przede wszystkim skrócony zostanie okres liczenia zdolności kredytowej.
Już nie będzie takich wielkich kredytów na czterdzieści lat.
Będą <laughs> nadal, natomiast konsument, który będzie chciał taki kredyt zaciągnąć, tak czy inaczej będzie miał zdolność kredytową liczoną jak na okres dwudziestopięcioletni. Co oznacza oczywiście, że ta zdolność kredytowa w większości klientów po prostu spadnie, bądź część tych klientów, prawdopodobnie około dwadzieścia procent tego, klient, tego kredytu nie uzyska.
Czy w związku z tym widzicie Państwo w tej chwili, że skoro ta rekomendacja zmienia się od dwa tysiące dwunastego roku, ruch w internecie i kolejki ludzi pytających o to, czy mogę jeszcze dostać kredyt?
Zgadza się. Popyt na kredyt teraz, w końcówce tego roku, jest wzmożony. Widać to po klientach, którzy nawet nie zamierzali nabyć tego mieszkania teraz, ale obawiają się tego, co zajdzie, że tak powiem, po dwa tysiące dwunastym roku i przekładają te decyzje na teraz.
A mają szansę jeszcze, jeżeli no, zostały do końca roku właściwie dwa tygodnie?
Mają szansę, ponieważ liczy się data złożenia wniosku, czyli do końca grudnia mają e, możliwość ubiegania się o kredyt na starych zasadach.
No dobrze, ale na pewno banki już też myślą, jak będą mogły klientom w nowym roku pomóc, żeby ich nie stracić i jakie tutaj sposoby już wymyślono, opracowano.
Mhm. E, tak, nie są to jakieś nowe sposoby. Przede wszystkim będzie można nadal dołączać dodatkowego kredytobiorcę z dochodem, który tą zdolność kredytową nam zwiększy. Będzie można także uzyskać kredyt oszczędnościowy tak zwany, ponieważ banki będą musiały również uwzględniać dochody po przejściu danego kredytobiorcy na emeryturę. A jak wiadomo, te dochody będą zdecydowanie niższe. Dlatego rekomendujemy, aby klienci przy staraniu się o kredyt myśleli również o dodatkowym odkładaniu środków, aby po przejściu na emeryturę środki z planu oszczędnościowego były dodatkiem do, do renty, do emerytury, do spłacania kredytu.
Czyli rozumiem, że jak klient będzie przychodził po kredyt, to jeżeli będzie miał jakieś określone oszczędności, to one będą mu w uzyskaniu tego kredytu pomagały, tak?
Jeżeli przyjdzie już z konkretnymi oszczędnościami, te oszczędności będzie mógł włożyć jako wkład własny do kredytu, jak najbardziej, to również może zwiększyć jego zdolność kredytową.
Natomiast jeżeli takich środków nie będzie posiadał, to tutaj właśnie kredyt oszczędnościowy.
A co się będzie bardziej opłacało, kredyt złotówkowy czy kredyt w obcej walucie?
Mamy zawirowania na rynku walut w tej chwili.
No.
Jeżeli chodzi o zmiany również w kredytach tutaj walutowych, tak jak obecnie dochód, który dany konsument w tej chwili, który
Który ma, tak?
Który ma?
ma,
Roz, rozumiem, że inaczej się, pewne są problemy z liczeniem, tak?
Mhm.
wysokość raty kredytu nie może przekraczać pięćdziesięciu procent dochodu na gospodarstwo domowe. Natomiast jeżeli chodzi o kredyty walutowe, ta wysokość do, raty kredytu nie może przekraczać czterdziestu dwóch procent wysokości dochodu.
Boicie się, boicie się Państwo, że w styczniu dwa tysiące dwunastego będziecie mieli po prostu mniej klientów, mniej ludzi będzie przychodziło, to będą ludzie, którzy się będą bali po prostu, no bo są sytuacje, w których musimy kupić mieszkanie, no a gotówki wiadomo, tak dużej nie mamy.
Także zgadza się. Czy się boimy? Uważam, że popyt na mieszkania nadal będzie, tym bardziej, że prawdopodobnie odbije się to na samych cenach mieszkań. Także w tej kwestii myślę, że obaw jako takich nie mamy.
Dziękujemy bardzo w takim razie.
To by tak było. Dziękujemy bardzo za te informacje, za wizytę w naszym studiu.
Dziękujemy.
W Teleskopie Gospodarczym zapraszam Państwa na przegląd informacji tygodnia. Zaczynamy od rynku pracy. Najlepsze perspektywy zatrudnienia w pierwszym kwartale dwa tysiące dwunastego roku będą w sektorach transport i logistyka oraz finanse, ubezpieczenia nieruchomości, a także w usługach. Wynika z raportu firmy Manpower. Autorzy raportu ostrzegają, że pracodawcy oczekują znacznego spowolnienia dynamiki na rynku pracy w okresie styczeń-marzec dwa tysiące dwunastego. Wśród siedmiuset pięćdziesięciu przebadanych w Polsce pracodawców czternaście procent zadeklarowało zwiększenie całkowitego zatrudnienia w najbliższym kwartale, a jedenaście procent redukcję liczby etatów. Natomiast siedemdziesiąt jeden procent przebadanych pracodawców nie planuje żadnych zmian personalnych, a cztery procent nie podjęło jeszcze decyzji w tej sprawie. tysiąc trzydzieści pięć złotych wyda przeciętny Polak w tym roku na wigilijne prezenty, wynika z badań firmy konsultingowej Deloitte. Kwotę tę można by obniżyć o co najmniej piętnaście do dwudziestu procent, gdyby zamiast wybrać się do galerii handlowej, skorzystać z internetowej porównywarki cenowej lub portalu aukcyjnego. Z internetu korzysta co drugi Polak, a prezenty w sieci kupuje nie więcej niż połowa z nich. A to błąd, bo zaoszczędzić można sporo. Wybranie kilku prezentów w tym samym sklepie online pozwoli obniżyć koszty przesyłki do minimum, a różnice cenowe na zabawkach potrafią sięgnąć nawet trzydziestu procent. Podsumowując, świąteczne zakupy zamiast tysiąc trzysta, tysiąc trzydziestu pięciu złotych można wydać osiemset pięćdziesiąt złotych lub mniej. Oszczędność rzędu co najmniej dwieście złotych jest więc bardzo realna.
No skoro jesteśmy przy świątecznych prezentach i zakupach, to uwaga na świąteczne kredyty. Na pewno po zakupy na kredyt nie powinna sięgać osoba, która już teraz z trudem spina domowy budżet. Jeśli ktoś mimo wszystko próbuje się przekonać, że da radę, to przed pójściem po kredyt powinien spisać na kartce po jednej stronie miesięczne dochody, na przykład wynagrodzenie za pracę, premie czy inne wpływy, a po drugiej wydatki i je porównać. Unikniemy w ten sposób przykrego początku roku, kiedy będziemy musieli pomyśleć o spłacie zobowiązań.
A w Teleskopie Gospodarczym czas na naszą rozmowę o studiach podyplomowych. Nasz gość to dzisiaj doktor Michał Fliger, Wydział Prawa i Administracji U A M, kierownik studiów Zintegrowane Systemy Zarządzania E R P dwa.
Dzień dobry Państwu, witam.
Dzień dobry. To ja od razu na początek poproszę, żeby pan wyjaśnił tę skomplikowaną nazwę.
Tak, tak, brzmi to tajemniczo, prawda?
Tak.
Zintegrowane systemy dotyczą zarządzania przedsiębiorstwem w różnych obszarach. One wspomagają zarządzanie przedsiębiorstwem, pomagają podejmować decyzje oraz są sposobem na dokumentowanie pewnych operacji wewnątrz przedsiębiorstwa, na przykład w obszarze finansów, logistyki, no, no różnych. Czyli generalnie one pomagają w zarządzaniu, dają pewną przejrzystość operacji wykonywanych i są wspomagane systemami komputerowymi.
Jakie jest zainteresowanie studiami podyplomowymi?
No, w przyszłym roku rozpoczynamy już drugą edycję i muszę powiedzieć na podstawie doświadczeń z pierwszej edycji, że jest, że jest bardzo duże. Właściwie oceniamy, że nie będziemy mieli żadnych problemów z rekrutacją. Będziemy musieli wręcz dokonywać pewnej selekcji.
No właśnie, bo wszelkie dane wskazują, że chętnych na studia podyplomowe jest trzykrotnie więcej niż na przykład czternaście lat temu. Ja tylko Państwu powiem, że w dwa tysiące ósmym roku, w roku akademickim dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty podyplomowo studiowało blisko sto siedemdziesiąt tysięcy osób. To bardzo dużo. Czy Państwo też widzą takie wzrastające zainteresowanie tymi studiami podyplomowymi?
Tak, tak, zauważamy taki trend. Jest to szczególnie interesujące w przypadku studiów, które są dofinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego, ponieważ no, nie ma co ukrywać, są to specjalistyczne studia i one na rynku wolnym są bardzo drogie. Natomiast ten wniosek który, i ten projekt, który my realizujemy, on jest dofinansowany w osiemdziesięciu procentach, stąd koszt dla studentów jest symboliczny, bo jest to tysiąc sto pięćdziesiąt jeden złotych. No to notabene muszę Państwu powiedzieć, że jest to bardzo aktualny temat, o czym świadczy chociażby fakt, że otrzymaliśmy trzecie miejsce na ponad sto składanych wniosków, czyli on był bardzo wysoko ceniony. Zatem no, zachęcam, zachęcam.
Jest potrzeba uczenia się zarządzania.
Tak, jest potrzeba.
Ten temat jest bardzo trudny. Pytanie, co dokładnie daje to pracodawcy, który, dajmy na to, którego pracownik właśnie się w, w tym szkoli. Co konkretnie może mu dać to, że przez jakiś czas on będzie się właśnie w ten sposób dokształcał?
Znaczy, pracodawca widzi dwie rzeczy. Po pierwsze widzi, że jego pracownik chce się kształcić, tak? Czyli że jest przystosowany jakby do tych nowych warunków gospodarki opartej na wiedzy. Zresztą Państwo również wiecie, że bez dokształcania stoimy w miejscu i uwsteczniamy się wręcz, prawda? Z drugiej strony szkolenia, na które musiałby wydać mnóstwo pieniędzy, to są szkolenia, które właściwie pracownik odbył w ramach studiów podyplomowych, ponieważ ma dyplom uniwersytetu, w naszym przypadku Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Na dodatek ma możliwość otrzymania międzynarodowego certyfikatu Microsoft Dynamics, który podnosi jego konkurencyjność na, na rynku pracy. Także są to właściwie z każdej strony korzyści dla pracodawcy.
A dla pracownika?
Dla pracownika również.
No właśnie, bo mówi się tutaj i pisze o tym, że, że ludzie podejmują też studia podyplomowe, licząc na podwyżkę później po ich ukończeniu. Czy to faktycznie tak później jest?
No tak, pieniądz narzędzie szatana, <laughs> prawda? Ale oczywiście gdzieś tam ten pieniądz później za tym podąża. Znaczy ja nie liczyłbym na to, że dyplom studiów podyplomowych od razu w, uprawnia nas do tego, abyśmy zwrócili się do naszego pracodawcy, prawda, i mówimy, tu jest dyplom i prosimy o podwyżkę. Nie, tak to raczej nie działa. Ale na pewno otwiera to drzwi, a w każdym razie nie zamyka, bądź nie utrudnia y, możliwości dalszej kariery wewnątrz organizacji, wewnątrz danej firmy, bądź możliwości zmiany pracy. Natomiast brak takich umiejętności może zamknąć drzwi, prawda, i właściwie nie możemy się rozwijać i nie możemy otrzymywać wyższego uposażenia mhm.
No właśnie, czy wy rozmawiając z absolwentami widzicie po prostu, pytacie ich, jak na przykład wygląda w C V tego typu tytuł Zintegrowane Systemy Zarządzania, tak?
w przyszłości. No tak. No zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. W C V wygląda to świetnie, ponieważ jest to obszar, który obecnie bardzo dynamicznie się rozwija. W Polsce mamy prognozy, że rynek ten rozwija się szesnaście procent rocznie. Czyli to, to jest bardzo duży wzrost. Poza tym należy pamiętać, że tego typu systemy nie dotyczą tylko sektora I T. One właściwie są instalowane obecnie i używane we wszystkich obszarach, począwszy od produkcji poprzez usługi najróżniejszego typu. Zatem za chwilę może okazać się, że bez tego typu umiejętności, bez tego typu informacji w C V, no właściwie pracownik będzie mało konkurencyjny na rynku pracy.
Mówimy,
Wyprzedzą go ci, którzy takie informacje i takie dyplomy będą posiadać.
mówimy pracownik, ale musimy powiedzieć też o pracownicach.
O tak.
Dlatego, że w tej branży to tak jest, że kobiet jest zdecydowanie mniej, tak. A przecież to, to są studia dla wszystkich.
Tak, to są studia dla wszystkich, z tym, że tutaj y, właściwie duży ukłon w stronę Europejskiego Funduszu Społecznego, ponieważ tam wytyczne zakładają y, pomoc dla kobiet na rynku pracy. I w ramach tej pomocy y, y, my stosujemy preferencje, y, chociaż no, nie, nie chciałbym używać może tego słowa preferencje, ale w każdym razie kobiety mają u nas, kobiety puszczamy przodem, mamy takie hasło, prawda? Kobiety puszczamy przodem i faktycznie jest taki wskaźnik, który w ramach naszego projektu musimy wypełnić, a mianowicie minimum pięćdziesiąt jeden procent absolwentów w ramach projektu tegorocznego i przyszłorocznego to powinny być kobiety. Także zachęcam wszystkie panie do udziału. Nie jest, żeby przystąpić do naszych studiów, nie jest wymagana jakaś specjalistyczna wiedza informatyczna. Wystarczy, tak, to my tego nauczymy.
Wszystkiego tam się można nauczyć.
Wystarczy zwykła obsługa komputera.
No i jeszcze dwa warunki, jeżeli można.
Tak?
Trzeba mieć wykształcenie wyższe, to jest ważna rzecz.
Jak przy każdych studiach podyplomowych.
Tak, i trzeba być osobą zatrudnioną.
Mhm.
Czyli to nie są studia dla osób bezrobotnych. Zresztą wszystkich informacji, wszystkie informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej e r p dwa kropka com kropka p l. Zapraszam tam, znajdziecie Państwo wszystkie, wszystkie potrzebne informacje.
A my generalnie zapraszamy do studiowania, do dokształcania, bo to ważne, jak pan
Do kształcenia się, tak jest. Pokarm dla
Tak,
wspomniał.
rozumu, jak mieliśmy rano, e, mieliśmy na początku naszego programu.
potwierdzam.
Bardzo dziękujemy za wizytę w studiu, za
Dziękuję Państwu również,
Dziękujemy za rozmowę.
informację.
dziękuję.
Coraz więcej obowiązków, liczne szkolenia, nienormowane godziny pracy. To wszystko powoduje, że dla nas zostaje niewiele czasu. Wyraźnie widać to właśnie w okresie przedświątecznym, kiedy na głowie mamy znacznie więcej spraw, jak choćby kupno prezentów czy przygotowanie wigilijnej kolacji. Dlatego coraz częściej decydujemy się na pomoc w przygotowaniu świątecznych dań i korzystamy z oferty firm cateringowych. A my sprawdziliśmy, co najczęściej zamawiamy i ile to kosztuje.
Dzisiejsze tempo życia często sprawia, że po szkole, pracy lub innych zajęciach, nawet przed świętami, na gotowanie nie ma chęci lub czasu, albo jednego i drugiego.
Panie pracują w tej chwili, nie mają czasu na gotowanie w domu, pracują po dwanaście, po czternaście godzin. Nie ma czasu.
Zabieganie dotyczy chyba wszystkich, niezależnie od zajmowanego stanowiska.
Jeśli chodzi o przygotowanie potraw, proszę na mnie nie liczyć, nawet nie dlatego, że, że nie potrafię, bo ja lubię kuchnię i szczególnie pieczenie mogłoby być całkiem niezłe w moim wykonaniu, choć to chyba dawne czasy. Natomiast czas przedświąteczny jest jednym z najtrudniejszych czasów dla samorządowca, bo to budżety, bo to różne bardzo poważne dyskusje. Dlatego mnie jest zawsze trudno wejść w ten rytm świąteczny.
Polegam na małżonce. Mój młodszy syn jest świetnym kucharzem, więc w tej kuchni pomaga mamie. Przygotowuje także stół wigilijny, jest świetny w tym. Ja włączam się, kupuję białe wino, staram się o tą część taką zakupową, a potem w kuchni jednak, jak jest za dużo osób, to jest niedobrze.
W powiecie poznańskim działa wiele firm, które w przedświątecznym szale pomagają znaleźć nieco czasu dla siebie. Wyręczają nas, oferując szybkie w przygotowaniu świąteczne jedzenie.
Przygotowaliśmy linię mięs nie surowych, ale przyprawionych, zapakowanych w rękawy, które wystarczy tylko odpakować z folii, wsadzić do piekarnika i upiec. Na pewno urozmaicą, wzbogacą stół świąteczny.
Świątecznej pomocy kuchennej szukamy też coraz chętniej u firm cateringowych. Zamawiamy głównie tradycyjne polskie potrawy, szczególnie te, które najdłużej zatrzymują nas przy patelniach.
Zamawiamy te rzeczy najbardziej pracochłonne, czyli pierogi z kapustą i z grzybami, uszka z kapustą, wszelkiego rodzaju mięsa takie tradycyjne, świąteczne, czyli zrazy wołowe, rolatki drobiowe z grzybami, z orzechami, z żurawiną. Takie rzeczy, które zabierają nam w kuchni najwięcej, najwięcej czasu i najwięcej pracy.
Wyręczenie w świątecznych obowiązkach nie jest specjalnie drogie. Ceny dań zaczynają się od kilkunastu i rzadko przekraczają kilkadziesiąt złotych. Przygotowując potrawy samemu, nierzadko wydaje się podobne sumy.
Przygotowując na przykład sobie jakąś rybkę czy coś, kupujecie cały słoik przyprawy, dwa kilo rodzynek czy czegokolwiek, zużywacie z tego małą porcję dodanej ryby, większość wyrzucacie, bo tej ryby nie robicie na, na następny raz. My pełne pojemniki, odpowiednią ilość dosypujemy, taka jaka jest potrzebna, u nas się nic nie marnuje.
A oszczędność godzin spędzonych w kuchni jest trudna do przeliczenia na jakąkolwiek walutę. Krzysztof Skrzypek, Teleskop Gospodarczy.
Paweł zrobił się głodny?
Zrobiłem się głodny, zdecydowanie. A żeby nie mówić i o jedzeniu, i o pieniądzach w Teleskopie Gospodarczym, życzymy Państwu przed świętami po prostu szczęśliwych świąt.
Przyjemnych, rodzinnych, dużo odpoczynku, dużo radości. I dziękujemy.
Dziękujemy Państwu.
Proszę Państwa, ja w poniedziałek żegnam się z widzami Teleskopu. Dzisiaj żegnam się z widzami Teleskopu Gospodarczego. To był mój ostatni program. Dziękuję całej ekipie. Dziękuję, Pawle.
Dziękujemy. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.